34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wszyscy gramy do końca świata i o jeden dzień dłużej z Jurkiem Owsiakiem i wszystkimi wolontariuszami, a wśród nich oczywiście także jak co roku Katarzyna Glinka, nasz gość. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy to prawda, że ty jako mała dziewczynka byłaś wolontariuszką WOŚP-u?
Byłam, uwielbiałam tę inicjatywę od zawsze. Od zawsze poruszała we mnie pokłady takiego właśnie humanitaryzmu i takiej empatii i dzielenia się z innymi. Więc tak, pamiętam, z koleżankami zbierałyśmy, chodziłyśmy po jeszcze moim Dzierżoniowie nawet, więc stare dzieje, ale tak było.
Fajne wspomnienia.
Tak, i to jest no, jak co roku, przepiękna inicjatywa, faktycznie super, że mimo trudności, jakie napotyka ta działalność, wciąż ta wiara w człowieka i w dobro nas jako ludzi wygrywa.
No i taka jedyna idea, nie tylko w Polsce, w Europie, ale w ogóle na świecie, która tak jednoczy i potrafi, zebrać takie kwoty co roku.
Tak, tak, to prawda i tym samym udowadniamy, że jednak wciąż dobro generuje więcej dobra i że wciąż warto to pielęgnować w nas, Polakach.
Tak jest. I z dumą przyklejamy sobie te serduszka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Z dumą, jak najbardziej, co roku.
Tak jest. Kasiu, my oczywiście dzisiaj wspieramy orkiestrę, ale także jak zawsze kulturalnie przyglądamy się temu, co warte uwagi, a zdecydowanie w twoim teatrze, Teatrze Kwadrat, dosłownie jesteśmy chwilę po premierze degustacji, z tobą oczywiście w roli głównej.
Tak. Tak, jesteśmy świeżo po premierze. Ja i Tomek Schimscheiner w rolach głównych, bo gramy parę. Także i z nami Janek Butryk też, Butruk na scenie, z nami Andrzej Grabarczyk. Także w małym, kameralnym gronie, ale wierzymy w to, że historia, którą opowiadamy, ma nie tylko ten aspekt komediowy w sobie, co jest dzisiaj też pożądane i bardzo przez widzów lubiane, ale też bardzo taką silną drugą część wzruszającą, która daje nam bardzo dużo przestrzeni do przemyślenia siebie, swojego życia i wartości.
Dokładnie to samo po premierze powiedziała mi psycholożka Katarzyna Miller, która was podziwiała premierowo, oklaskiwała i powiedziała, że z jednej strony to jest komedia, ale z drugiej strony spektakl, który coś po sobie pozostawia, a to bardzo lubimy.
Tak, ja wierzę w to, że też po to przychodzimy właśnie do teatru. Oczywiście pośmiać się, bo każdy z nas dziś potrzebuje też rozrywki w świecie, w którym generuje dużo trudności, w którym pewnie mamy ich na co dzień sporo. Chętnie ludzie przychodzą do teatru po to, żeby się rozerwać, ale myślę sobie, że jest też coraz większa taka grupa ludzi, która potrzebuje też mieć impuls do działania, mieć impuls do przemyślenia, mieć impuls do tego, żeby coś zmienić w swoim życiu. I wierzę, że ten nasz spektakl właśnie jest takim.
Razem z reżyserem Jakubem Przebindowskim przenosicie nas do Francji.
Tak, tym razem do Francji.
Tym razem do małej prowincji. Jesteśmy w winiarni, w której spotykamy właśnie głównego bohatera, właściciela tej winiarni, który jest z jakichś powodów dość obcesowy, nieobecny, zamrożony w swoim świecie. I wtedy pojawia się ona.
Ha, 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 ona, czyli ty.
Czyli ja, cała na biało, wchodzi i troszkę namiesza w jego poukładanym świecie.
<laughs> Czyli rozumiem, że dzieje się.
Dzieje się, ale właśnie w takim dobrym tego słowa znaczeniu, bo myślę, że sobie jesteśmy w stanie jako widz obserwować w pięknym anturażu, właśnie z tą francuską muzyką, z tym takim umiłowaniem wina i takiego celebrowania życia. Tam są też przepiękne, mamy wizualizacje, które właśnie przenoszą nas trochę ten francuski klimat prowincji. Jednocześnie też mamy okazję poznać tych ludzi, przypatrzeć się im, zobaczyć też, że nie wszystko jest takie zero-jedynkowe, że nie każdemu od razu należy dawać metkę, oceniać go, że czasem to, co się tam dzieje w tej skorupie, jak się zdejmie ją z człowieka, to okazuje się, że jest przepiękny kawał dobra i zamrożonego człowieka po prostu. I że warto czasem dawać ludziom drugą szansę. A że i my też sami sobie dobrze, żebyśmy czasem w życiu potrafili dać drugą szansę.
A, pięknie powiedziane. Długo pracowaliście nad tym spektaklem?
3 miesiące.
Kawał czasu.
Kawał czasu.
Mhm.
Tak, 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 kawał czasu.
Ale to też chyba jest zawsze bardzo fajne, ta praca przed premierą.
Bardzo, wiesz, zwłaszcza, że dziś rzeczywiście w większości produkcji no nie mamy telewizyjnych czy też filmowych, nie mamy tej szansy, żeby aż tak długo się przygotowywać. W związku z tym nie mamy szansy, żeby sobie tak dobrze popracować nad postacią, żeby ją fajnie zbudować, żeby nawzajem się poznać, bo my na przykład z Tomkiem Schimscheinerem pracowaliśmy pierwszy raz. W związku z tym ten czas przed jest tym czasem, kiedy możemy się jako ludzie po prostu poznać, synchronizować, dopasować, dużo zaczerpnąć jakby z siebie, więc to bardzo intensywny, ale bardzo też potrzebny i ciekawy czas.
Jaki jest przepis na dobrą komedię według ciebie?
Ojej, no to jest chyba to, co powiedziałam na początku. Czyli ja lubię historię, oczywiście z happy endem, ale <laughs> tak, kochamy komedie romantyczne i kropka.
To wszyscy lubimy. <laughs>
Ja przynajmniej, na pewno. Ale myślę sobie, że też interesują mnie historie o ludziach właśnie i takie one niekoniecznie muszą być, bo teoretycznie przychodzimy do teatru i wiemy, że to jest komedia romantyczna i ona na pewno dobrze się skończy, ale mimo wszystko fajnie, jak sztuka jest tak poprowadzona, że my w sumie nie wiemy, czy oni będą razem, czy nie.
I kto z kim w ogóle będzie?
I kto z kim, i czy na pewno, bo jednak tu się nic nie składa. I dlaczego? I to nam daje też taki suspens, po drugie ciekawość tego i na koniec właśnie to przemyślenie, że no popatrz, oni tak do siebie nie pasowali, a jednak można, prawda? Zwłaszcza w tym świecie dzisiaj, gdzie ludzie są tacy, szybko uciekają, jedno drugie im się nie zgadza, już do widzenia, już lecą po następne.
To ten spektakl pokazuje, że czasem może warto się zatrzymać i tam sobie w tym drugim człowieku pogrzebać, że nie wszystko to z zewnątrz takie tylko i wyłącznie powinno się składać, że czasem warto zajrzeć do środka.
Mhm. A podobno jest tak, że paradoksalnie podczas prób, kiedy jest śmiesznie, to niedobrze. To właśnie ma publiczność się śmiać podczas spektaklu.
No to tak samo jak z płaczem, że jak aktor zalewa się łzami, to uzyskuje efekt odwrotny.
Mhm.
Najczęściej dobrze jest mówić o trudnych rzeczach tak, żeby to widz płakał, a nie aktor. Więc to jest podobnie.
Dokładnie.
A szczerze mówiąc, kiedy próbowaliśmy, w ogóle nie wiedzieliśmy, to jest sztuka mniej komediowa, bardziej obyczajowa, z jakby też dużym takim suspensem, nie chcę za dużo zdradzać, żeby to było ciekawe dla widza, więc w ogóle nie wiedzieliśmy, czy to będzie śmieszne. I cieszymy się, że ta pierwsza część okazała się zabawną, ale na pewno tym razem nie stworzyliśmy takiej typowej komedyjki, że tu wiemy jak, tu zrobimy tak, tu widz będzie na pewno się śmiał. Więc to było bardzo ciekawe też dla nas, żeby szukać tych momentów, które są w ogóle zabawne.
Kogo zapraszamy? Oprócz oczywiście tych, którzy uwielbiają komedie romantyczne, no i kochają Francję też.
I kochają teatr. Tak, ja taką jedną fajną recenzję, którą usłyszałam napisała do mnie moja znajoma, która mówi: słuchaj, bardzo ci dziękuję, świetny spektakl. Zabukowaliśmy z mężem bilety do Francji i lecimy na degustację.
Że aż tak w ogóle!
Tak, wiesz, że tak w nich zostało ta potrzeba, żeby właśnie przeżyć podobną jakąś historię związaną z winem, związaną z tym, żeby się podelektować życiem.
Fajne. To fajne spełnione marzenie aktora, no bo wy chcecie, żeby widz nie tylko się śmiał i bawił, ale właśnie też, żeby coś pozostawało po.
Tak, żeby został w jakiejś atmosferze, żeby chciał jej podegustować, popróbować. Więc bardzo dobra recenzja.
Masz swój sposób na udaną premierę? Śpisz na przykład na scenariuszu?
<laughs>
<laughs> Nie?
O nie, nie, już nie, nie, nie. Wiesz co?
Ale przeżywasz wciąż, jak jest premiera?
Tak, ale zupełnie inaczej już dzisiaj. Wiesz, kiedyś bardzo się stresowałam i kiedyś bardzo się denerwowałam i kiedyś wiedziałam, że tam przyjdzie też sporo osób, żeby ocenić i ta ocena powodowała, że byłam bardzo spięta. A dzisiaj chyba zdjęłam z siebie już, wiesz, te oczekiwania innych i zupełnie mnie to nie stresuje. Mam rodzaj takiej ciekawości, adrenaliny, jak zostaniemy przyjęci, czy zrealizujemy te zadania, czy się uda, bo jednak nie ukrywajmy, mimo już wielu lat pracy na scenie i profesjonalizmu, który ze sobą wnosimy, to wciąż jednak jesteśmy ludźmi i to jest nowe i świeże, więc zawsze się tak stresujemy, czy to zostanie dobrze przyjęte. Więc to zostaje, ale to jest pozytywne.
Ale udało się wszystko.
Takie głosy słyszymy, że się udało.
A kopniaki na szczęście sobie dajecie przed wyjściem na scenę?
Oczywiście, dajemy też sobie prezenty przed.
Naprawdę?
Tak. Dajemy sobie wszyscy, którzy pracowali nad spektaklem, przynosimy wszyscy dla siebie prezenty, takie upominki, żebyśmy siebie zapamiętali, tak.
A to miłe bardzo.
I my też również dla wszystkich, dla reżysera, dla ludzi, którzy pracowali, dla scenografa, no, dla kostiumu, dla wszystkich.
Fajne.
Także to jest bardzo przyjemny i taki miły moment dla nas ta premiera.
Bo każda kolejna premiera to kolejna przygoda aktorska.
Tak, przygoda i odkrywanie jakby nowego rzeczywiście takiego potencjału i w sobie, i w danym tekście.
Mhm. Zapraszamy oczywiście, proszę Państwa, Teatr Kwadrat, Degustacja z Katarzyną Glinką na afiszu. Natomiast, ponieważ spotykamy się, no to muszę zapytać o plany na 2026. Kalendarz zapełniony? Dzieje się?
Tak, wiesz, muszę wręcz pilnować tych fragmentów, kiedy zostawiam czas dla siebie, bo tak jak tutaj, <laughs> tak.
A robisz tak? Wykreślasz sobie w kalendarzu zawczasu?
Tak, jak już rozmawialiśmy wcześniej, ja się nauczyłam już teraz robić sobie przerwy, bo wiem, że mój organizm tego bardzo potrzebuje, więc tak, mam je powpisywane, słuchaj, swój kalendarz na zaś i wiem, kiedy wyjeżdżam, jeszcze nie wiem gdzie, ale pilnuję tego, żeby odpoczywać, a faktycznie w tym roku ten kalendarz będzie mocno zapełniony.
<laughs> Na zaś. Możesz coś zdradzić, czy nie?
Wiesz co, no na pewno w Teatrze Kwadrat jeszcze jedna premiera przede mną. I zaczynam zdjęcia do nowej produkcji, z czego też się bardzo cieszę, ale niestety nie mogę ci powiedzieć, <laughs> co to.
Ale fajnie, bo ja wiem, że ty marzyłaś o tym już od jakiegoś czasu, a ja poza tym uwielbiam oglądać cię na dużym ekranie, nie tylko w serialu, w związku z tym bardzo się cieszę.
Tak, dziękuję bardzo.
A z ferii korzystacie?
Tak właśnie wybieramy się do Włoch, jedziemy na narty już w sobotę.
O, fajnie.
Więc mam nadzieję, że skorzystamy ze słońca i że będzie śnieg.
A ty jesteś narciarka, tak?
Bardzo.
A dzieci też?
Mój mały, wiesz, ma pierwszy rok będzie startował, ale bardzo się cieszy, jest bardzo podekscytowany, że będzie chodził do grupy i że będzie jeździł z dziećmi, więc się bardzo cieszy.
Bo trzeba dziecko po prostu przygotować do tego.
Tak.
Rozmawiałaś z nim. Mhm.
Rozmawialiśmy, przymierzył buciki, już jest bardzo gotowy i bardzo chce, bardzo, bardzo. Zobaczymy, jak będzie już na miejscu, ale jest gotowy. A starszy będzie się uczył na snowboardzie.
O, fajnie. Ja jestem team snowboard.
Snowboard?
Tak, zdecydowanie.
No to...
Ale kiedyś oczywiście narty przeskoczyłem po prostu.
Tak, tylko Filip mój właśnie narty nie bardzo, więc zobaczymy, jak mu pójdzie snowboard.
A ile on ma lat?
Jezu, kończy już 14.
Nie, on dopiero był takim malutkim chłopcem.
Tak, a był taki malutki, no.
14 lat, ale to jest dobry moment. Ja też miałem 14 lat. No.
Mój mały się dopiero urodził, a już ma 6, także wiesz, <laughs> słuchaj, czas tak leci.
Nie wierzę. To po dzieciach widzimy, jak leci czas.
No. O, to do tej wersji się trzymajmy, że to po dzieciach widać.
Tak jest. To udanego w takim razie feryjnego wyjazdu. Trzymam kciuki za 2026 rok i raz jeszcze zapraszamy na degustację W Teatrze Kwadrat w Warszawie. Spektakl na afiszu, proszę Państwa. No a dzisiaj gramy oczywiście z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy.
Tak. Bardzo, bardzo gramy i bardzo trzymamy kciuki za wynik.
Tak jest. Rozmawialiśmy o Francji, proszę Państwa. Sztaby Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zlokalizowane są naprawdę w wielu krajach, na wszystkich kontynentach świata. I to jest naprawdę wielka duma. Katarzyna Glinka była naszym gościem podczas niedzielnego poranka w Pałacu Kultury. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Nie mówiłem ci, pięknie wyglądasz.
Dziękuję. <laughs>